Do nas zmierza pan profesor doktor habilitowany Paweł Bereś z Instytutu Ochrony Roślin z Państwowego Instytutu Badawczego Terenowej Stacji Doświadczalnej w Rzeszowie, długa nazwa, członek Rady Polskiego Związku Producentów Kukurydzy.
Dzień dobry, dzień dobry paniom, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, jakie szkodniki zagroziły kukurydzy w tym sezonie? Czy był pan zaskoczony czymś?
No muszę powiedzieć, że faktycznie w tym roku szkodniki troszeczkę nas pozaskakiwały, z tego względu, że pamiętamy, jaka była pogoda w tym roku. Wiosna była jedną z najbardziej chłodnych od wielu, wielu lat, co niestety się odbiło na tym, że część szkodników miała bardzo dobre warunki dla swojego rozwoju. I tutaj może Państwu od razu wspomnę, że były lokalnie bardzo duże problemy z drutowcami, pędrakami, czyli szkodnikami glebowymi, ale ploniarka zbożówka, bardzo znany i groźny szkodnik kukurydzy, w tym roku pojawił się w rekordowym nasileniu, uszkadzając lokalnie do 80% roślin. Muszę powiedzieć szczerze, z tak wielką szkodliwością gatunku dawno się nie spotkałem. No oczywiście w kolejnych miesiącach pogoda nam troszeczkę się poprawiła, no i pojawiło się troszeczkę innych szkodników. No i tutaj na szczególną uwagę bym zwrócił na omacnicę prosowiankę, która pod tym kątem nas zaskoczyła, że w jednych miejscowościach jest jej naprawdę bardzo mało. Rolnicy wręcz są zachwyceni, że co się stało, że tak mało omacnicy prosowianki, ale niestety w niektórych miejscowościach odnotowano rekordowy pojaw tego gatunku. No, nikt się nie spodziewał, że tak mocno, tak intensywnie omacnica prosowianka może się pojawić. To niestety były przede wszystkim czynniki pogodowe, które zakłóciły lot motyla. Wydawało nam się, że szkodnik przestał latać, poprawiła się pogoda, szkodnik ponownie naleciał, złożył jaja, wylęgły się gąsienice i teraz widzimy mnóstwo wyłamanych roślin. No i nie sposób wspomnieć choćby o stonce kukurydzianej, która na południu Polski stanowi coraz większe zagrożenie. Może w tym roku troszeczkę mniej roślin wyległo z tego względu, że wiosna nie sprzyjała larwom żerującym na monokulturach, ale chrząszczy mieliśmy pod dostatkiem. Z takich zaskoczeń, drodzy Państwo, jeszcze może tylko wspomnę, przędziorek chmielowiec. Bardzo duże zaskoczenie, ciepła, sucha pogoda, upalna, no i powodowała, że intensywnie się pojawił na wielu plantacjach.
Które gatunki należy uznać za ważne gospodarczo w 2021 roku?
To poniekąd już je wymieniłem. Ująłbym tutaj, że to są szkodniki glebowe, przede wszystkim drutowce, ploniarka zbożówka jako szkodnik wiosenny, omacnica prosowianka, stonka kukurydziana. Oczywiście lokalnie były też większe problemy choćby z ptakami, zwierzyną łowną na przykład z dzikami, no i gdzieniegdzie jeszcze się nam pojawiły w takim większym nasileniu wciornastki oraz już wspomniany przędziorek chmielowiec.
Ja bym jeszcze zadała takie tutaj pytanie w tym momencie. Jakie straty powodują w uprawach kukurydzy właśnie te szkodniki?
Straty przede wszystkim zależą od liczebności danych organizmów szkodliwych, ale także od ogólnego przebiegu warunków pogodowych. Nie wspominamy oczywiście o różnych czynnikach, na które człowiek jakiś tam ma większy wpływ, choćby czy to jest uprawa w monokulturze, uprawa w płodozmianie, jakie jest nawożenie. To wszystko wpływa na liczebność gatunków. W każdym bądź razie, jeżeli patrzymy na skalę całego naszego kraju, to szacuje się, że szkodniki mogą powodować straty w wysokości do 20, czasami do 30%. To się oczywiście zmienia w latach. Na poszczególnych plantacjach mogą uszkadzać od ułamka do nawet 100% roślin, no i powodować mniejsze bądź większe ubytki w plonie. Tutaj może choćby wspomnę, że tak znany w Polsce szkodnik jak omacnica prosowianka jest w stanie rolnikowi zabrać z jednego hektara nawet powyżej 2,5 tony ziarna, więc to są naprawdę gigantyczne straty.
Panie profesorze, no wiadomo, że szkodniki to jest strata. Natomiast czy szkodniki również przekładają się na choroby roślin?
No niestety, ale tak. Bardzo często szkodniki są tymi czynnikami, które, jak się to mówi, otwierają bramę, przez którą wnikają do wnętrza roślin patogeny, w szczególności grzyby chorobotwórcze. No pamiętajmy, rośliny siłą rzeczy ochrania choćby ściana komórkowa, mają różne włoski, które jakby nie było są taką formą ich ochrony przed czynnikami zewnętrznymi, w tym patogenami. Kiedy szkodniki niszczą tą bramę, niszczą tą warstwę ochronną, no to niestety patogeny mają otwartą drogę. I muszę Państwu powiedzieć, że praktycznie każdy szkodnik, który żeruje na kukurydzy, w mniejszym bądź większym stopniu sprzyja pojawowi chorób. No tutaj omacnica prosowianka choćby bardzo sprzyja fuzariozom, fuzariozie kolb, fuzariozie łodyg. Mało tego, nie wszyscy o tym wiedzą, sama omacnica prosowianka może być wektorem grzybów z rodzaju fuzarium, czyli sama może je po prostu przenosić z rośliny na roślinę. Ploniarka zbożówka, ogromne zagrożenie choćby ze strony głowni guzowatej. No i mszyce, wciornastki, skoczki, przędziorki sprzyjają choćby pojawowi różnych chorób liści drobnej, żółtej, plamistości liści czy też rdzy kukurydzy.
Panie profesorze, powiedział pan, że rośliny same potrafią tutaj się obronić. Powiedzmy sobie, jak wygląda sytuacja ze zwalczaniem szkodników w kukurydzy, a dokładniej jakich metod może użyć rolnik, żeby pomóc roślinie?
Na ten moment jeszcze nie jest źle z ochroną kukurydzy, całe szczęście, bo jest to jedna z roślin, która wymaga najmniej ochrony, jeśli chodzi o chemię przede wszystkim. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na 1 hektar uprawy kukurydzy w Polsce stosuje się 0,75 kg substancji czynnej, przy czym większość są to po prostu herbicydy.
Jeśli chodzi o choroby i szkodniki, to tych środków ochrony roślin znacznie mniej się stosuje, ale to też dlatego, nie ukrywajmy, że bardzo mała liczba gospodarstw posiada specjalistyczny sprzęt, który pozwala im wjechać w wysoką kukurydzę. No to ma siłą rzeczy przełożenie na ochronę tej rośliny. Metody przede wszystkim, które używamy w ochronie kukurydzy, to jest metoda agrotechniczna, tu szeroko rozumiana właśnie agrotechnika, poprawne przygotowanie stanowiska pod uprawę po to, żeby stymulować te naturalne mechanizmy odpornościowe roślin, jakie mają. Wszak pamiętajmy, że postęp hodowlany jest bardzo intensywny, odmiany pojawiają się na rynku coraz nowsze, lepiej dostosowane do zmieniających się warunków glebowo-klimatycznych i one także są jakimś tą formą ochrony przed niektórymi organizmami szkodliwymi i akurat odpowiedni dobór odmian do siewu to jest tak zwana metoda hodowlana. Nie możemy też zapominać, że kukurydza jest jedną z nielicznych roślin, gdzie możemy stosować walkę biologiczną, na przykład kruszynka do zwalczania jej omacnicy prosowianki, bakterie Bacillus thuringiensis, podgatunek kurstaki do zwalczania omacnicy prosowianki w kukurydzy cukrowej, a ostatnio choćby pojawiły się biopreparaty do zwalczania larw stonki kukurydzianej na monokulturach kukurydzy. No i oczywiście obok walki biologicznej mamy ochronę chemiczną, która niestety w związku z Zielonym Ładem ulega drastycznemu skurczeniu. Niestety ubywa nam coraz więcej substancji czynnych, no i choćby ostatnio ubyła nam taka substancja jak metiokarb, metoksyfenozyd, tiachlopryd, więc coraz trudniej jest chronić niektóre rośliny. I na co bym jeszcze zwrócił uwagę, drodzy Państwo. Dużo się mówi o tym, żeby zapobiegać uodpornianiu się agrofagów na środki ochrony roślin, a niestety w przypadku kilku szkodników, ale i chorób pozostaje nam tylko jedna substancja czynna, więc nie mamy nawet jak jej rotować. Więc to będą wielkie problemy na najbliższe lata, no i będziemy musieli jakoś, prawda, im starać się zaradzić.
Czy rolnicy mogą być sprytniejsi od szkodników, a właściwie czy mogą odpowiednio monitorować to, co się dzieje na polu i żeby zapobiegać w odpowiednim momencie, żeby te plony jednak ocalić i były jak najlepsze?
Jak najbardziej tak. Zresztą zawsze powtarzamy, monitoring to jest klucz do sukcesu. I chyba każdy producent kukurydzy, który mierzył się z omacnicą prosowianką, doskonale wie, że bez monitorowania tego szkodnika, choćby z wykorzystaniem pułapek świetlnych, pułapek feromonowych, czasem szukania jaj, no nie da się precyzyjnie określić terminu zwalczania tego gatunku. Więc w kukurydzy wykorzystujemy różne techniki, jeśli chodzi o obserwowanie, co się w tych uprawach dzieje. Przede wszystkim bazujemy na naszym wzroku, to jest takie podstawowe narzędzie. Nie zapominamy o nauce, bo musimy się nauczyć biologii wielu gatunków, umieć ich rozpoznawać, to jest też bardzo ważne, a później używać różnych narzędzi, czy to te pułapki świetlne, pułapki feromonowe, różne czerpaki, naczynia chwytne, jest tego naprawdę całkiem sporo. W tym oczywiście możemy korzystać jeszcze z systemów sygnalizacyjnych, na przykład platformy sygnalizacji agrofagów IOR-PIB.
Panie profesorze, które gatunki mogą się pojawić w kolejnym roku?
Przede wszystkim są to te gatunki, które już znajdują się na uprawach kukurydzy, no choćby omacnica prosowianka, która zimuje w resztkach pożniwnych. Ona co roku się pojawia w różnym nasileniu, więc możemy być pewni, że w kolejnym roku także będzie obecna. Mało tego, tutaj warto też wspomnieć, czasami tej omacnicy jest mało na danych polach. Cieszymy się, że w kolejnym roku będzie jej mniej, ale pamiętajmy, samice tego gatunku składają nawet 600-800 jaj, więc odbudowanie populacji przez tego szkodnika to jest po prostu jak strzelenie, prawda, z palca. Błyskawicznie to robi. Więc z omacnicą będzie problem, stonka kukurydziana będzie problem, ploniarka zbożówka, zobaczymy, co się okaże, ale niestety tego szkodnika już się nie da zwalczać chemicznie ani biologicznie. W Polsce utraciła całkowicie możliwość bycia zwalczaną. Wobec tego w kolejnym roku pewno też będzie zagrożeniem. No i szkodniki glebowe, drodzy Państwo, one cały czas są w glebie. Ich rozwój trwa 4-5 lat, więc są to tak zwane szkodniki stacjonarne. One po prostu czekają w chwili obecnej na to, aż wysiejemy w kolejnym roku kukurydzę. Także te szkodniki pewno będą, być może będą kolejne zaskoczenia. No zobaczymy, musimy cały czas monitorować uprawę od początku siewów aż do zbioru.
To spójrzmy teraz troszeczkę szerzej na całą sprawę. Wiemy, że zmiany klimatyczne są faktem. Czy one pomogą rolnikom? Te szkodniki mogą lepiej się rozwijać w tych zmianach klimatycznych, czy właśnie będzie odwrotnie, to znaczy one też mogą wyginąć na przykład?
Tutaj troszeczkę też takie jest pytanie podchwytliwe, powiem szczerze, bo dostałem pytania w tym roku. Mówicie o ociepleniu klimatu, a dlaczego wiosna była jedną z chłodniejszych od kilkunastu co najmniej lat? No i tutaj są takie zaskoczenia, bo zmiany klimatyczne to nie tylko ciągłe ocieplanie się klimatu, ale to także ta niestabilność pogodowa, która będzie wpływała czy to na kukurydzę, czy na organizmy, jakie ją, prawda, zasiedlają. Ale przede wszystkim musimy wskazać na to, że będą lepiej rozwijały się organizmy ciepłolubne, termofilne, więc omacnica prosowianka, w szczególności stonka kukurydziana, mszyce, wciornastki, przędziorek chmielowiec. Prawdopodobnie musimy się liczyć z tym, że niedługo do naszego kraju przybędą kolejne obce gatunki. Miejmy nadzieję, że nie kwarantannowe ani inwazyjne, bo wtedy byśmy wszyscy mieli problemy. Ale praktycznie skład gatunkowy będzie nam się zmieniał, wielu organizmów szkodliwych, chorób, szkodników, chwastów zapewne przybędzie. Wszystko przede wszystkim będzie związane, w jakim kierunku pójdą te zmiany klimatyczne, a tego na ten moment jeszcze nie wiemy.